Witam was wszystkich bardzo serdecznie w piątkowych horrorkach. Na dziś wybrałem grę Amnezja. Może pomyślcie, dlaczego mój głos jest taki przyciszony, taki poważny, bo chcę w pełni wczuć się w tą grę, w klimat, jaki będzie mi towarzyszył. Więc bez zbędnego pitolenia zaczniemy grę. Na początku chcę powiedzieć, że kompletnie nie wiem, o czym jest ta gra. Wiem, że to jest po prostu horror. Niko, u nikogo nie oglądałem tego, więc jakby moje przeżycia z wami będą prawdziwe.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at... at... Ah, Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... is... I am Daniel.
Dobra, kochani, chyba prawdopodobnie nazywamy się Daniel, z tego co na razie wyciągnąłem. Jesteśmy w jakimś pokoju, gdzie róże na nas spadają, no. W innych okolicznościach, gdyby tam było troszeczkę ładniej wykończone te ściany, to bym się w sumie cieszył. Ale ta dziura w, w suficie, no niezbyt mi się podoba. No to nic, zaczynamy gierkę. Zostaliśmy w jakiś tam sposób ogłuszeni. Mm. Notatki. Co to jest? Mm. Jakieś książki. Fajnie, fajnie. Y, Y, ale Y to pewnie jest, może to, ta gra jest na tym, na konsoli, więc może dlatego pokazuję, że to jest Y. Dobra. Dobra. Wcisnąć N? No to mam to. Te różne. No na razie nic nie mam. Nie wiem. O, dobra. Czyli kac nam nadal dotrzymuje. Nie wiem, co mu się dzieje. Czy my jesteśmy jakoś sparaliżowani, czy... Czy po prostu... Coś tu jest. Nie, nie można. Czy te kwiatki można jakoś... O!
Można to jakoś biegać? Dobra. A. Miałem jakąś tam styczność przez chwilę z tą grą, więc otwieranie drzwi pamiętam, że jest takie, że po prostu myszką trzeba popychać. Dobra, tu mam jakąś Thunderbox. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy to nie jest jakieś światło, coś takiego do używania światła. To może to jest jakieś do tej... do naftowej tej lampy. Jakieś paliwo czy coś. Ja nie wiem, nie wiem. Może z czasem się dowiem. Może mi się to jakoś przyda w jakimś celu. Z drugiej strony też nie wiem. A, czyli to po prostu oświetlam to. No spoko. Czyli w jakiś tam sposób wiedziałem, o co tam chodzi. Dobra, tu mam jakiś pokój. Tu się otwiera. Nie wiem. Jakiś przeciąg. Już okna nie zamknął. Jest tu ktoś? Halo? O, mamy to, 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 to. Teraz głupio tego nie zużyjemy. Ktoś jest w domu, bo napalone. W sumie mógłbym tu już zostać. Okej, dobra. Idziemy dalej, zobaczymy, co tu jest. Jakieś plamy. Obrazy. Hmm. Mi to coś przypomina sztukę, nie wiem, grecką? Jakieś spotkanie wyższej warstwy społecznej. Dobra. Eee, zamykanie to mniej więcej wiem, jak to jest. Ale tu nie można biegać? Kucać się, kuca jak normalnie. Może altem? I co to biega? Andrzeju? Proszę mnie nie bić. Co to kurwa jest? Proszę mnie nie szantażować. Proszę mnie zostawić. Nie bij, przetłumacz. Dobra, co tu jest? A tu możemy się przebrać w rycerza. Tu mamy to na te światła. Cholera, myślałem, że już ktoś stoi w drzwiach. Ty, ale ja nie wiem, o co chodzi. Bo tak się ekran dziwnie rozmazuje. Nie wiem, czy tu się da zapisać? W jakiś sposób? F pięć? Nie wiem. Czekajcie. Nie, bo to jest save and exit. Nie chcę wychodzić. Z wami, z wami jeszcze chcę posiedzieć.
Oczywiście się... O! Coś tu się będzie działo? Musimy to zapalić. Nie no, nie wiem, ale jakoś chyba tu nie trzeba tego odpalać. Mnie nadal zastanawia, dlaczego... Yy, dlaczego ten ekran... O! Zobaczcie. Myślałem, że to jest do zabrania. No nic. Dlaczego ten ekran jest tak rozmazany? W komentarzach możecie mi oczywiście, jak mieliście styczność z tą grą albo coś, to ja bardzo chętnie jakieś rady czy coś, by żebym po prostu na tych materiałach trochę był ogarnięty. Ale przeszliśmy do jakiegoś chyba innego pokoju, czy jakiejś części, no to jest chyba prawdopodobnie zamek, no to jakiejś innej części zamkowej. Dobra. Nic się nie dzieje. Te plamy nadal tu są. Są jakieś książki. Z tego co zauważyłem, że te plamy to chyba pokazują drogę, gdzie mamy przebyć. Jeśli to ma być straszne, to spoko. Czy no ma podwyższone tętno, jakbym był w takim, w takim czymś, to też by mi w sumie skoczyło. Ja bym sobie w sumie włączył światło. Ja poproszę światło jakieś. Nie ma. Słyszałem jakieś tupania chyba. Nie wiem. O, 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 coś tu chyba jest. Nie. Oczywiście postaram się nie krzyczeć, bo nie mam zwyczaju jakoś straszyć, jakoś przestraszyć się w grach komputerowych. Jakoś się uodporniłem na to, chociaż horrorów ogólnie nie lubię, ale mówię, że a, nagram dla was darmowe. Jakoś chyba te wiatry w tym mnie nie lubią. Nagram dla was. A podobno horrorek jeden z lepszych. To mówię, czemu nie? Dobra. Ten gościu co chwilę dostaje jakieś fazy. O co mu chodzi? Książkami można chociaż porzucać. Jak potwór jakiś wyjdzie, to książką dostanie przez łeb. No taką, taką, nie wiem, jakąś encyklopedią z biologii jakby dostał, to by się złożył. Ej, widzicie to? Zamknięte.
Ej, czuję, że zaraz coś na mnie wyskoczy. Będzie to, będzie to uwiecznione na nagraniu, że pierwszy raz krzykłem w grze. Ze strachu. Nie wiem, pewnie gdzieś jest jakiś klucz. Pewnie muszę gdzieś znaleźć jakieś wskazówki. Może gdzieś są. Nie wiem. Może tu, w tym pokoju. Mamy chyba to właśnie do otwierania. Tu nic nie ma. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Bo raczej nie ominąłem żadnego pokoju, no. Chyba że tu coś jest, co nie widziałem. Dobra, zapalę sobie, żeby to jakoś mniej więcej normalnie było. O, nie będzie tak. No chyba, że coś jest w ścianie, od jakieś przejście albo coś. Może tutaj jest. Na przykład muszę wyciągnąć jakąś książkę, a za którą jest jakiś klucz. No mamy jaką, jakieś... Boże, co to było? Mamy jakąś zagadkę do rozwiązania, gdzieś znaleźć klucz. Może gdzieś tu jest? Za doniczką. Może coś mówi nasz notes? Nothing. <sighs> Za tymi śladami coś takiego po swojemu. O, o! Znalazłem to. Ho, ho, ho! Inwentory. Znalazłem lampę. Czyżby mi się automatycznie otworzyło? Sure. Myślałem, że jakiś klucz trzeba znaleźć.
Nie wiem, czy w tym momencie jak jest takie coś, to mam się bać? Ziomek ewidentnie się boi, więc nie wiem. Dobra, najpierw to zobaczymy, czy te drzwi są otwarte. No są. Czy coś tu jest? Owszem. Notatka.
nineteenth of August, eighteen thirty-nine. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel.
Czy to jest tak, że on napisał na wiadomość sam do siebie? Bo tak, tak to zrozumiałem. <clears throat> A ogólnie tam chodzi o, o coś, że jakiś ziomek jest jakiś taki stuknięty czy coś. I mamy zabić tego Aleksandra, tak? Bo jest jakiś stuknięty. No dobra, tu chyba już nic nie mam do zabrania, czy coś takiego. Czy to... Nie. Dobra. Tak, mamy inwentory. A to jest paliwo do latarnki. Dobrze. No to może włączymy na razie. Jak to zżera ropę, no to... Dobra. O. Właśnie. Fajnie, fajnie. Czy to... Tu? No właśnie. O! Ach. Właśnie. Ma się ten nawyk z er pe gie.
Ale gra jest fajna, naprawdę fajna. Niby, że horror, nie wiem, czy będę się jakoś mocno bał jej. Ale gra jest naprawdę spoko. Jakoś spróbuję się wgrać jakby w klimat tej gry i naprawdę według mnie jest bardzo spoko. Czyli pod lewym shiftem już jest nareszcie bieganie, tak?
Alexander, is it inside the castle?
Czy ja mogę gdzieś indziej iść?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum.
Ty, co to jest?
My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Nie wiem. To nadal tam zostało, tak? Czy to w jakiś sposób, nie wiem, można przesunąć? Pom Uuu, pomacaliśmy. Czy ja rozumiem, że... Czy coś trzeba znaleźć tam? Że nie można tego zrobić chyba rękami, ale trzeba mieć jakieś narzędzia, coś takiego. Czy coś jest u góry? Nic. Dobra, może przejrzyjmy tutaj. Chyba to jest olej. Dobra. Książki sobie zrzucimy. Nie lubimy nauki. No ale żeby coś osiągnąć, trzeba się uczyć. Hmm. Nie wiem, coś się, że... Właśnie, właśnie. Mam taki nawyk, że wszędzie muszę spojrzeć, bo... No, zrobił nam się tu glutek. Czyli ogólnie musimy znaleźć jakieś narzędzie, żeby to po prostu usunąć albo coś. Będziemy mogli po prostu spenetrować tamte dwa miejsca. Stamtąd przyszliśmy. O coś w ogóle chodziło? Nie. Dobra. No sobie tu pójdziemy. A zobaczymy, co jest za tymi drzwiami. Aha. Czyli muszę mieć klucz, żeby się przedostać. Czyli tak, tam trzeba mieć narzędzie, tu klucze. Laboratorium. Może tu będą jakieś narzędzia do tego cholerstwa.
Dobra. Jest ciemno, jak w dupie murzyna. Tam się zawaliło, no nieciekawie. Tu sobie zapalimy. Czy no ja obstałem, że coś za tym jest? Nie. No dobra. O, jest to chyba, chyba ten olej. Czy ja muszę w jakiś sposób... Aha. A, i mam ten wskaźnik, tak? Tutaj. Dobra. No tą lampę jakąś tam mam naładowaną. To to. Dobra. Tu mamy zablokowane. Tutaj może jest jakieś przejście. Tu są jakieś skrzyn... skrzynki to. Może ukrywają jakieś smakołyki w postaci jakiegoś oleju albo czegoś bardzo potrzebnego. Nie ma nic. No to jest
Closing in.
ciemne zejście w dół. Dobra, zobaczymy, co tu jest.
Mm, uh, there should be more cuprite.
Jakieś wspomnienie.
Let me see, let me see. And one part aquafortis.
Skąd ja wiedziałem, że tu coś będzie? Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. A w tej szafce? O, nie wiem, pierwszy raz widzę ten item. Czy ja to mogę skipnąć? Chyba się nic nie stanie, tylko po prostu dostajemy taką informację. Tak? Dobra. A mogę to jakoś zabrać? Czy to jest po prostu takie wspomnienie? Aha, dobrze. Dobra. Przesunę to krzesło, bo mnie denerwuje. Czyli tak, to żeśmy sobie obmacali. Ale my nadal poszukujemy rzeczy, które przydadzą nam się do otwarcia tamtych drzwi. Tu są jakieś kanały. To weźmiemy.
To nie ja chodzę. Boję się. Nie no, żartuję. Czy widzicie gdzieś to coś, co mam znaleźć? Bo ja... O, tu jest chyba jakaś skrzynia, tak? Czy to jest skrzynia, czy ja sobie mogę tym... Tak, mogę sobie porzucać. Może ja po prostu wezmę tą skrzynię i rzucę w to... To... To coś... O! Tu jest. To coś, co tam jest. A następne rzeczy. No chyba nic tu nie ma oprócz tego, co znalazłem, czy jakąś tam information. Tu mamy jakieś tam stanowisko do jakichś, nie wiem, yy, mikstur czy czegoś, nie wiem. O! A, taki nawyk. Takie troszeczkę można by powiedzieć zboczenie zawodowe. Wszędzie muszę oblukać, żeby później wyjść ze spokojnym sumieniem. Dobra, no tu nic nie ma, no raczej no. Tu mamy jakby jakieś... Muchy tu latają, więc tu jest chyba wszystko, czyli taki człowiek wsadzony w mikser. No nic, no tu żeśmy prawdopodobnie wszystko zwiedzili. Wrócimy się. Tam jest nam potrzebny klucz, żeby iść tam na dół. Gdzie ja jeszcze nie byłem. Czy mogę to skipnąć? Tak. Czy tak, wrócimy se... Co to kurwa było? Jak ktoś się... Czy mi się wydawało, czy ktoś wołał o pomoc? Ale ja nie mam jakby... Chociaż? Nie mam jak tego yy, rozwalić. A potrzebny jakiś łom? Taki klucz do wszystkiego. Dobra. Tu chyba nie byłem. Z tego co pamiętam. Yy, mam jakiś pokój. Ładnie wystrojony. Jakby troszeczkę... Mniej grozy? Ale coś mi tam ryczy. Ale chociaż doszedłem do takiej lokacji, gdzie jest więcej rzeczy otwarte.
Dobra, na razie pracujemy... Jolo. Jak... Na razie to chcę się dowiedzieć, co może nas zaatakować. Jak to coś nas zaatakuje, to spróbuję przed tym uciec. Gdzieś tam coś zobaczyłem, czy... Gdzieś grałem u kogoś, czy coś takiego. Czy siedziałem i spoglądałem, jak ktoś grał, że to się do szafy ucieka i to coś ma skrzywiony ryj. Tylko tyle zapamiętałem z tamtej... Nie, a te rzeczy, latające rzeczy, to po prostu ja sobie przyszykuję takie powitania. Na każde powitanie będę czymś innym rzucał. Co wy na to? Jak wam się podoba ten pomysł, to jakieś sugestie na następny odcinek, czy mogę rzucić. Trzecie. Bo coś mi się wydaje, że tu coś loto. Nie ma nic. Patrzcie, nawet tym można rzucić. Nie, no to może, to może być kultowe w tej serii. O! Coś słyszę. Coś widzę.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine. The unflinching African sun has continued.
Ja po prostu wam zostawię takie notatki.
Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand.
Wy sobie to przeczytajcie.
Tomorrow, I shall lead the men into the ancient.
A ja po prostu, żeby nie przedłużać odcinka, to po prostu to skipnę. Ja po prostu jak chce, ktoś sobie chce wtajemniczony to przeczytać, to po prostu prosiłbym o jakieś za-, zatrzymanie sobie odcinka i sobie to obejrzy. Czy tam przeczyta, przepraszam. Dobra, tu nic nie ma z tego co widzę. Dobra. No problemo. Chyba muszę osz-, bardziej oszczędzać ten. To... Ten olej. Bo bardzo szybko się wyczerpuje. Powiem wam szczerze, że aktualnie to ja już nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Zapalę sobie światło, żeby nie miał tej psychodelii. No nie, Chopina też zaprosili do tej gry? Dobrze, ludziska. Może tym takim miłym akcentem piani-, pianinowym? Nie wiem, jakoś tak dziwnie brzmi. Pianistycznym? Może zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie go. Yy, oczekuję, że napiszecie co nieco w komentarzach jakieś takie najważniejsze rzeczy, co powinienem wiedzieć o tej grze. Coś zamknę te drzwi, bo coś mi się wydaje, że zaraz coś wleci.
Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Subskrybujcie kanał, wspierajcie, lajkujcie film, jeśli wam się podoba taki pomysł na piątkowe horrorki. Komentujcie, żebym mniej więcej coś wiedział więcej na temat tej gry, bo szczerze pierwsze wrażenie jest bardzo dobre. Ja wam życzę miłego wieczoru i do zobaczenia już jutro.